Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Księga Przygód. Tak, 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 tak. Powiedziałem duży projekt, powiedziałem częstsze odcinki, <laughs> powiedziałem zaciągnęło mnie do Minecrafta. A jest zupełnie inaczej, znaczy no w sumie nie zupełnie. Dalej w tego Minecrafta gram, oczywiście dalej wam to robię i tak jak obiecałem, tak ten projekt zrobimy. Tyle, że po <laughs> prostu jest on dziesięć razy większy od tego mm, statku, więc dlatego <laughs> no niestety będzie też to dłużej trwało. Mm, zwłaszcza, że jestem na single player i naprawdę, <laughs> naprawdę przydałaby mi się tutaj teraz pomocna ręka, ale powiedziałem nie, zrobię to na single player, zacząłem, skończę. Um, Chociaż w sumie to jest jakieś dokonanie. No, mogę się pochwalić. Hej, hej, ja zrobiłem to na singlu. Nikt mi nie pomagał. <laughs> I, I to ja sam, jak palec w tym świecie. Więc <laughs> widzicie tutaj te wszystkie pochodnie? Tak, to właśnie będzie trzeba połączyć. <laughs> I niestety pochodnie już mi się skończyły. Yy, wyznaczyłem całe to miejsce, w którym będzie się znajdować ta jaskinia. Hmm. I prawdopodobnie będzie to szło jeszcze aż gdzieś tutaj, obok tego takiego małego pagórka. Tak, żeby wzięło swoje objęcie tą kopalnię. I gdzieś tam prawdopodobnie się skończy. I to całe będzie trzeba wypełnić dirtem. Nie. <laughs> Będzie do... Nie wiem, czy to w zasadzie takie śmieszne. <laughs> Tak zauważyłem tylko, że co jakiś, znaczy co jakiś czas, no co jakiś czas w odcinku śmieję się, chociaż nie ma z czego. Tak, no, humorki dziwne moje. Mm. No, ale to tak chciałem tylko pogadać o życiu. <laughs> Więc, o właśnie, o tym śmiechu mówię. Yy. Endermany w ogóle nie wiem, czemu ja się na nie patrzę. No, ja, ja chyba sobie pójdę po pochodnie, bo już mi się skończyły. E, tak samo dirt. Będzie trzeba troszkę teraz nazbierać stąd, tak jak to powiedziałem. Będziemy sobie zbierać dirt z tego i po prostu będę go przenosił na górę. E, dzięki czemu nie będę musiał nigdzie dalej chodzić po surowce. Tak samo będzie z kamieniem oczywiście. No, ale to, to tak tylko wstępem chciałem powiedzieć, więc no, zobaczymy się za chwilę.
Zapamiętajcie sobie dobrze to wzgórze. Potrzeba przenieść je troszkę inne miejsce. <laughs> Tak, może i dla was to była tylko sekunda, ale dla mnie to jest ponad półtorej godziny stawiania klocków. I mam, mam zrobioną ćwiartkę tego. W zasadzie to, no może nawet nie ćwiartkę. To jest może tak jedna ósma tego, co mam zbudować. <laughs> Ale zacząłem, to już muszę skończyć, no. Więc ta, tam gdzieś jest granica, to jest dopiero co zrobiłem. No, gdzieś tak jedna ósma na oko to będzie. Hmm. Czyli jedna ósma, czyli tak jakby półtorej godziny razy osiem, albo nie, dwie godziny. Uznajmy, że to całe zrobiłem w dwie godziny, więc dwie godziny razy osiem równa się szesnaście, co? No, gdzieś tak jeden dzień pełny bym musiał spędzić przed monitorem, żeby <laughs> wybudować to całe. I to jeszcze nie będzie koniec, bo w środku przecież jeszcze coś musi być. Prawda? <laughs> No, to się troszkę wkopałem. No nieważne. Najważniejsze, że jest na co patrzeć, jest czegoś się potem, jest czym się potem chwalić. O, może tak. Tu widziałem, że mam jedną dziurę. Musiałem naprawić. Tak to wygląda od góry. Tutaj jest dirt jeszcze, bo nie ten... Dopiero co to skończyłem. I tak, dzisiaj to chyba stawiania tych klocków to będzie na tyle. Chodzi mi bardziej tutaj o samą tą strukturę. A jeśli chodzi o resztę to odcinka, to myślę, że zaczniemy już sobie projektować tutaj jakiś, jakiś, jakiś taki, um, jakąś budowlę, jakiś pierwszy budynek po prostu przydałoby się, tak jak mamy to tu. O, dzień dobry. Papa. E, <laughs> to to było niezłe. Oj, właściwie tutaj też zrobiłem tą taką małą wnękę. No i przydałoby się tu oświetlić. Um, dobra, zaraz zrobię. <laughs> Kurde, ale tu ciemno. Ło, cholera. Coś wybuchło za mną prawie. Ajajaj. O, powinienem to zrobić już wcześniej, <laughs> a nie na nagraniu. <laughs> Czemu ja o tym nie pomyślałem? O, jeszcze nie zginął, a ten ma potek prędkości. O. Ła! Idź, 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 idź. Jezu, synek, giń. Nie, dobra, uciekam, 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 już prawie padłem. <laughs> Chciałem coś tam zbudować, najwyraźniej najpierw będę musiał oświetlić. Mm, myślę, że tutaj właśnie, bo jak widzicie jest bardzo ciemno, może wyłączę na chwilę shadery, zobaczę jak to bez shaderów wygląda. Um. I? Może ja go też zabiję, bo będzie denerwował. Okej. Okay. Creeper niech odejdzie. Widać tak troszkę, co tam jest, ale Ale, ale jest ciemno, więc pomimo tego i tak będą jakieś tam lampy zwisały z góry. To jeszcze zobaczymy. Prawdopodobnie od środka będę musiał nałożyć jeszcze jedną taką jakby warstwę tego dirtu, żeby to nie wyglądało, że to jest tylko jedną kratkę grubości, bo no nie wygląda to najlepiej. Tak może, można by powiedzieć. To widać, że to jest jedna kratka grubości. Z sufita nie jest to naturalne. O wiele łatwiej <laughs> byłoby się wkopać w wzgórze, ale nie, ja musiałem je zbudować, bo czemu nie? Mm, ale <laughs> no trudno, tak jak powiedziałem, zacząłem, to trzeba skończyć. Um, no więc ja sobie tutaj troszkę się przygotuję, pomyślę, co zbudować, gdzie zbudować, pooświetlam i no i zobaczymy się znowu za chwilę. A. Więc tak, ostatnio miałem taki pomysł właśnie, który przyszedł mi do głowy dość, dość dawno. Yy, I z tym pomysłem yy, miałem, żeby zrobić domek w grzybku. I <laughs> no w sumie to nie jest aż takie, orygin- takie e, oryginalne właśnie, e, bo ktoś już pewnie to przede mną zrobił. E, chodzi po prostu o to, żeby zbudować sobie takiego grzybka większego i zrobić w nim domek. Um, ty nie, tutaj nie jesteś zaproszony. Um, I tak, jakby zrobić kształt grzyba. <laughs> E, więc zaczniemy sobie może po prostu od tego, um, żeby była podstawa z tego zwykłego um, <laughs> grzyba. Nie wiem, jak on też, jakoś on ma nazwę. Jest mushroom, ale to raczej na muchomora to to nie wygląda. Hmm. Może po prostu grzyb po angielsku to jest mushroom, dlatego tak jest. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Um, ale, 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 ale. Um, wróćmy do tego budowania. Tak i tak. Zrobiłem sobie taką okrągłą podstawę. Będzie troszkę przypominała um, ten, ten, ten um, owal? Albo może koło? Nie wiem. <laughs> Kulę. O, będzie troszkę przypominała kulę, tylko będzie troszkę wyższa. Um, I co dalej? Co dalej? Nie wiem. Zacząłem tak nagrywać bez sensu. <laughs> Myśląc, że wymyślę coś na poczekaniu, ale nie, jednak to mi nie wychodzi. Więc ja po prostu sobie <laughs> może zbuduję tą bazę i zobaczymy się, jak yy, no, będzie jakiś postęp. Hmm, nie wiem, tak powinien wyglądać grzybek.
Uznajmy, że tak wygląda. Um, teraz wystarczy tylko do niego daszek z tego, z muchomorka oczywiście. Tutaj troszkę muchomorka mam. Mm, więc myślę, że zrobię sobie taki daszek. W ogóle o tym już mówiłem na odcinku z Darkwing Duck, ale byłem ostatnio w tym, w Tesco i tam były te takie świeże bułki. Kurde, mówię, nie, jak widzę świeże bułki, za każdym razem po prostu muszę, muszę kupić. Mm, więc biorę sobie te bułki, do tego salami, bo przy, przy e, zawsze jest w Tesco takie stoisko z salami. E, przynajmniej u mnie, nie wiem czy u was, czy w ogóle u was też jest gdzieś Tesco w pobliżu. Mm. Ale cóż, tam jest to stoisko i też jak przechodzę obok, tak pachnie tym mięsem. Nie, ja <laughs> muszę po prostu. No to biorę sobie te salami i tak dalej, nie. Taka życiowa troszkę um, opowieść. E <laughs> I powiem wam, że zrobiłem sobie te bułki. Akurat jak nagrywałem, miałem nagrywać z Darkwing Ducka. I te bułki są puste w środku. Tak pachniały, po prostu były tak chrupkie z zewnątrz, ale puściutkie w środku, tam nic nie było. Po prostu powietrze, oj. <laughs> Takie napompowane, ja zawiodłem się naprawdę. Nie chcecie takich bułek, mówię wam. <laughs> No to było niefajne. Zawiodłem się. Tak uwielbiam bułki, a tu, a tu takie rozczarowanie. No, taka życiowa opowieść z mojej strony. <laughs> A szkoda, że nie mogę wam tego pokazać. Te bułki już zjadłem jak parę dni temu, jak nagrywałem. <laughs> No, to, to zobaczymy się za chwilę. Znowu. Hmm. Chyba za mały daszek. Tak, tak myślę. Tak, jest zbyt równy w ogóle. <laughs> Musiałbym to jakoś poprawić. Nie wiem, dodać na przykład tutaj takie coś. Um, żeby dodać troszkę nierówności. Nie wiem, pierwszy raz buduję grzybka. Tak jakoś nie bazuje na niczym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz wygląda bardziej jak ślimak. Tak. <laughs> No niech będzie takie. Tylko ten daszek troszkę powiększy. Będzie trzeba więcej muchomorka. No tak, tak się <laughs> chyba robi grzybka. Um, więc teraz wystarczy dodać tylko parę takich e, szczegółów, jak na przykład tutaj, nie wiem, taki balkonik zrobimy mu. Temu, nie wiem, ludkowi, który tu będzie mieszkał. Chociaż nie wiem, czy ktoś tutaj będzie mieszkał. <laughs> Zobaczymy. Um, na przykład, nie wiem, parę schodów by się przydało.
Pyk. I może jeszcze parę płotków. Tak, i jak się teraz te płotki robiło? To było chyba w ten sposób, co? Ok. I zrobimy tutaj tak. Nie wiem, czy to dobrze robię. Na razie niech będzie tak. No, powiedzmy. Hmm, albo nie. Ups. <laughs> mm, nie, na razie zobaczymy. Póki co to tutaj może będzie okienko. Mm, w tym miejscu zrobimy takie, nie wiem, podpórki. Tak, żeby tutaj można było wejść. Nie wiem, czy od środka będę to dekorował. Na razie to niech będzie jak jest. Um, tak. No, może tak to zrobić. Okej. Okay. Mm. To stąd wezmę. Myślę, że chyba tutaj w środku drewniana podłoga będzie najlepszym pomysłem. Um, tu jeszcze. Okej. No, no. Nie chcę się chwalić, ale <laughs> chyba nieźle mi wyszło. <laughs> No, przynajmniej jak dla mnie to wygląda świetnie. No, tutaj by się jeszcze przydało parę jakichś, nie wiem, szczegółów. Chociażby pochodnia. Sama pochodnia by tu chyba wystarczyła. Um, no, może nawet nie. <laughs> Mamy tu balkonik, mamy tu jeden balkonik, mamy tu wejście nawet do piwnicy, które przypadkowo chyba zablokowałem. <laughs> O, teraz, teraz jest ok, ale za to nie można wejść. O. Dobra. <laughs> Tu w piwnicy nic nie ma, jest tylko takie kamienne coś. To jest po prostu, żeby było, wyglądało, że drzwi tutaj są. E, niekoniecznie będę tu wchodził, raczej wątpię, żebym coś takiego robił. E, I tu mamy wejście po schodkach na górę, przez balkonik i tu jest e, cała ta chatka, nie wiem, grzybkowego ludka. Um, No i tutaj nic takiego specjalnego nie ma. Jest parę takich mebelków, jakiś dywanik z muchomorka um, i wejście na górę, gdzie można pójść spać. Jakoś nie chcę zbyt dużo czasu spędzać właśnie nad takim jednym grzybkiem, dlatego że chodzi mi bardziej o to, żeby to wyglądało z zewnątrz niż wewnątrz. Jak pewnie widzieliście też czasami e, takie wielkie miasta, które są budowane parę miesięcy, to Zwykle budynki w tych miastach są puste od środka. Ale za to wyglądają z zewnątrz fajnie. <laughs> Jedyne, czego tu brakuje, to właściwie tekstur do tego. Dlatego właśnie się powstrzymywałem z budowaniem takiego grzybka, bo wcześniej miał on być tutaj, a nie w tym czymś. I się powstrzymywałem, dlatego że czekałem, aż Dark zrobi tekstury. No, jak widać, Darku nie jest, nie ma zbyt dużo czasu na to, więc no myślę, że no po prostu to zrobimy. Albo ja zrobię te tekstury, albo Dark w najbliższym czasie, nie wiem. Zobaczymy. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Niewiele mam więcej wam do pokazania, bo teraz przez większość właśnie <laughs> odcinków będę musiał budować te ściany, co będzie trwało bardzo, bardzo długo. No ale trudno. Więc to było na tyle. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, no i cześć.